Czy wiesz, jaka jest różnica między wiarą a religią? Religia to, gdy podążamy za pewnymi praktykami i tradycjami, których uczymy się w Kościele, takimi jak modlitwa, uczestnictwo we mszy czy przestrzeganie przykazań. Religia oferuje nam ważne ścieżki i wskazówki na życie. Ale samo przestrzeganie tych zasad nie gwarantuje, że naprawdę jesteśmy blisko Boga. Można robić wszystko dobrze w oczach religii, a mimo to nie mieć głębokiej i prawdziwej relacji z Bogiem. Wiara natomiast sięga dalej. Wiara jest żywa, jest osobista. Nie chodzi tylko o przestrzeganie zasad, ale o prawdziwą relację z Bogiem. Coś, co dotyka serca i zmienia życie. Mieć wiarę to ufać Bogu, dążyć do bliskości z Nim w każdym momencie, nie tylko w Kościele. To odczuwanie Jego obecności i powierzanie Mu swoich lęków, wątpliwości i decyzji. To wiara czyni nas zdolnymi do opierania się pokusom zła i uniemożliwia Mu wejście w nasze życie. Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy twoja wiara jest wystarczająco silna? Czy wiesz, jak zło może wejść w twoje życie? Podczas egzorcyzmu doszło do przerażającego odkrycia, które zostało ujawnione jednemu z najbardziej szanowanych egzorcystów, ojcu Piotr Glas. Ojciec Piotr to szanowany polski kapłan i egzorcysta, znany ze swojej walki ze złem oraz mocnych świadectw na temat działania szatana w życiu ludzi. Szatan wyznał ojcu, jak udaje mu się zwodzić miliony ludzi, nawet tych, którzy wierzą, że mają wiarę w Boga. Dlatego proszę, abyś zwrócił uwagę na relację z tego egzorcyzmu, abyś zrozumiał, jak zło działa, aby cię zniszczyć. Przez wiele lat jako kapłan widziałem, jak moc Boga w niesamowity sposób przemieniała życie. Ale także stawiałem czoła pułapkom szatana, który sprytnie próbuje odciągnąć jak najwięcej dusz. Jeden z najbardziej wstrząsających momentów mojego życia miał miejsce podczas egzorcyzmu, kiedy sam demon, pod wpływem mocy imienia Jezusa Chrystusa, został zmuszony do ujawnienia, jak zwodzi i niszczy ludzi, nawet tych, którzy wierzą, że mają wiarę. Tego dnia atmosfera była ciężka, a w powietrzu czuło się ogromny ciężar. W miarę jak modlitwy egzorcyzmu stawały się coraz intensywniejsze, demon, wściekły, zaczął mówić. Jego głos był pełen nienawiści, ale i arogancji. Nie mógł się uciszyć, jakby chciał pokazać swoją siłę. Ujawnił dokładnie, w jaki sposób zwodzi i niszczy ludzi, nawet tych, którzy sądzą, że mają wiarę. Zaczął chłodno. Myślicie, że jesteście chronieni, bo chodzicie do kościoła, modlicie się, mówicie, że macie wiarę, ale większość z was nawet nie wierzy w moje istnienie. I to jest doskonałe. Kiedy we mnie nie wierzą, poruszam się swobodnie. Najpierw sprawiam, że zaczynają wierzyć, że mnie nie ma.
Nie potrzebuję, żeby mnie czcili ani wzywali. Najważniejsze jest, by przestali we mnie wierzyć. Kiedy myślą, że zło to tylko idea, konsekwencja ich działań, mogę działać swobodnie. Jeśli we mnie nie wierzą, dlaczego mieliby ze mną walczyć? Żyją, myśląc, że mają kontrolę, podczas gdy ja kieruję każdym ich ruchem. Nieświadomie otwierają mi drzwi, a ja wchodzę. Następnie zaczynam osłabiać ich sumienie. Nie atakuję bezpośrednio. Sprawiam, że małe grzechy wydają się normalne. Trochę kłamią, zdradzają, zawierają małe układy, oddalają się od rodziny, a wszystko to wydaje się nieszkodliwe. Ale z każdą drobną decyzją prowadzę ich coraz głębiej. To, co kiedyś wydawało się złe, stopniowo staje się częścią rutyny. A kiedy przyzwyczają się do tych małych przewinień, są już pod moją kontrolą. Właśnie tak działam. Powoli ich oplatam, aż przestaną dostrzegać grzech. Zaśmiał się, jakby bawiła go własna okrutność. A kiedy ich sumienia są uśpione, atakuję ich emocje. Znam każdą ich słabość, każdy ból, który ignorują. Wykorzystuję ich najgłębsze rany, te, które noszą w sobie od dzieciństwa. Wzniecanie urazy, podsycanie strachu to moja specjalność. Sprawiam, że wierzą, iż są sami, że Bóg ich opuścił. Kiedy są osłabieni, wciągam ich w rozpacz, a oni szukają pocieszenia w rzeczach, które nigdy nie dadzą im spełnienia. I w ten sposób oddalają się coraz bardziej od Boga. Jego głos stał się cięższy. A potem sprawiam, że zawierają ze mną subtelne sojusze, nawet tego nie zauważając. Oferuję im to, czego najbardziej pragną. Władzę, pieniądze, szybki sukces. Ale nigdy za darmo. Nie muszą nawet wymawiać mojego imienia. Wystarczy, że szukają łatwych rozwiązań. Horoskopy, przesądy, obietnice ludzi, którzy twierdzą, że rozwiążą ich problemy w mgnieniu oka. Nie pojawiam się jako wróg. Wzywają mnie, kiedy szukają czegoś, co nie pochodzi od Boga. A kiedy to zrozumieją, są już w mojej pułapce. Jestem jak wierzyciel. Zawsze czekam na odpowiedni moment, aby zażądać zapłaty ich dusz. Ale na tym nie poprzestaję. Kiedy mam już ich życie w swoich rękach, trzymam ich uwięzionych w cyklu nałogu. Kiedy upadają, sprawiam, że upadają coraz bardziej. Nie ma znaczenia, co to jest. Przyjemność, alkohol, władza, chciwość. Daję im ulgę, której szukają, ale nigdy wystarczającą. Zawsze pragną więcej, a w ten sposób trzymam ich uwięzionych coraz dalej od Boga. Myślą, że mogą przestać, ale sprawiam, że chwilowa przyjemność staje się nałogiem. Stają się niewolnikami własnych wyborów, a im bardziej próbują się uwolnić, tym mocniej ich trzymam.
I na koniec wprowadzam zamęt. Sprawiam, że zaczynają kwestionować wszystko. Wiarę, którą twierdzą, że mają, Kościół, którego są częścią, prawdy, które znają. Zasiewam wątpliwości, dzielę, wprowadzam zamieszanie. Sprawiam, że wierzą, iż nie ma jednej prawdy, że wszystko jest względne. Kłócą się między sobą, nawet w Kościele. Im bardziej są podzieleni, tym słabsi się stają. Sprawiam, że wierzą, iż mogą podążać za czym chcą, o ile jest to wygodne. Sprawiam, że tworzą swoje własne wersje prawdy, a w ten sposób tracą z oczu Chrystusa, który jest jedyną prawdą. Demon w końcu zamilkł, jakby był zadowolony ze wszystkiego, co wyznał. W pokoju zapanowała ciężka cisza, a jego słowa zdawały się nadal unosić w powietrzu. Ujawnił z pełną złośliwością, jak działa, aby niszczyć duszę. Jego plany nie były bezpośrednie ani oczywiste. Były subtelne, ukryte pod postacią pozornie niewinnych wyborów, drobnych umów, które stopniowo wciągają ludzi coraz dalej od Boga. Nie potrzebuje wielkich grzechów ani oczywistych aktów zła. Działa w słabościach, w drobnych odstępstwach, w wątpliwościach, które pozwalamy rosnąć w sobie. I zanim się zorientujemy, on już tam jest, kontrolując nasze wybory, nasze emocje i nasze losy. Spowiedź demona podczas tego egzorcyzmu ujawnia głęboką i przerażającą prawdę. Zło działa podstępnie i skutecznie, niszcząc życie w sposób niemal niezauważalny. To wyraźne ostrzeżenie o duchowej walce, którą toczymy każdego dnia. Szatan, ze swoją zdolnością do ukrywania się i oszukiwania, wkracza w życie ludzi, zanim ci zdążą to zauważyć, manipulując ich wyborami i emocjami. Sprawia, że grzech wydaje się normalny, akceptowalny, a drobne uchybienia stają się częścią codzienności. Przekształca słabości emocjonalne w furtki do rozpaczy, a w końcu wciąga ludzi w dal od Boga, więżąc ich w nałogach i duchowym zamęcie. Ta spowiedź jest rzeczywistością, która dzieje się wokół nas każdego dnia, między Królestwem Światła a Królestwem Ciemności. Duchowa walka jest realna i dotyka nas. Szatan nie atakuje tych, którzy już są uwięzieni na terytorium ciemności. Oni żyją pozornie spokojnym życiem, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo są oddaleni od Boga. Jego celem są ci, którzy starają się podążać za Chrystusem, ci, którzy mają wiarę i próbują żyć blisko Boga. To oni są najbardziej narażeni na jego ataki, ponieważ stanowią zagrożenie dla królestwa szatana. Zło jest inteligentne, strategiczne i wytrwałe. Działa w szczelinach, w wątpliwościach, które pozwalamy rozwijać w naszych sercach. Nie potrzebuje wielkich aktów zła, by oddalić nas od Boga. Małe ustępstwa, drobne kłamstwa, to wszystko staje się pułapką, która nas więzi, sprawiając, że coraz bardziej oddalamy się od światła Chrystusa.
A kiedy jesteśmy uwięzieni w tym cyklu, szatan sprawia, że wierzymy, iż nie ma wyjścia, że nie jesteśmy w stanie uwolnić się od ciężaru grzechu. Jednak to, czego demon nigdy nie może zaprzeczyć, nawet w swoich wyznaniach, to fakt, że został już pokonany przez Chrystusa. Zwycięstwo Jezusa na krzyżu gwarantuje, że choć zło próbuje nas oddzielić od Boga, mamy w Chrystusie moc, aby się opierać, aby wyzwolić się z tych pułapek i odzyskać naszą duchową wolność. Wiedza o tym nie powinna budzić w nas strachu, ale raczej uświadomić nam potrzebę czujności. Musimy wzmacniać naszą wiarę, nie pozwalać, by małe uchybienia się gromadziły i być zawsze uważnymi na subtelne pułapki wroga. Boża ochrona jest dostępna dla każdego, kto szczerze jej szuka, a to przez modlitwę, sakramenty i wierne życie według Ewangelii możemy trzymać zło z dala od naszego życia. On zna nasze słabości i próbuje nas atakować tam, gdzie jesteśmy najbardziej wrażliwi. Ale to nie znaczy, że jesteśmy bezbronni. Mamy w sobie moc Chrystusa, a z Nim możemy pokonać każdą przeszkodę. Pułapką szatana jest przekonać nas, że jesteśmy sami, ale prawda jest taka, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Zawsze jest gotów nas ocalić, dać nam siłę, aby przezwyciężyć pokusy i poprowadzić nas z powrotem na swoją drogę. Teraz chcę Cię zaprosić do modlitwy ze mną, prosząc o Bożą ochronę przed pułapkami szatana i wzmocnienie naszej wiary. Panie Jezu Chryste, Ty, który jesteś światłem rozpraszającym wszelką ciemność, oddajemy się pod Twoją opiekę. Wiemy, że jesteśmy w duchowej walce, ale ufamy Twojej sile i mocy. Uwolnij nas od wszystkich pułapek wroga i daj nam czujne oczy, aby dostrzegać subtelności zła, które próbuje nas od Ciebie oddalić. Chroń nas, Panie, przed pokusami, które mogą nas otoczyć, przed wątpliwościami, które pojawiają się w naszych sercach i przed wpływami, które odciągają nas od Twojej drogi. Niech każdego dnia szukamy Twojej obecności, aby nasze życie było zawsze oświecone Twoim światłem. Wzmocnij naszą wiarę, Panie, abyśmy mogli stawić czoła atakom złego. Pomóż nam całkowicie Tobie zaufać, oddając w Twoje ręce wszystkie nasze troski, lęki i słabości. Wiemy, że jesteś naszą ucieczką i twierdzą i nic nie może nas oddzielić od Twojej miłości. Prosimy także o wstawiennictwo świętego Michała Archanioła, wielkiego wojownika nieba, aby bronił nas w tej duchowej walce. Niech będzie przy nas, walcząc za nas, a wszyscy aniołowie niech nas chronią na naszej drodze. W Twoim potężnym imieniu, Jezu, wyrzekamy się wszelkiego zła i oddajemy nasze życie Tobie. Niech Twoje pokój i miłość zawsze nam towarzyszą, teraz i na wieki. Amen.